Oficer wojskowy wyciąga granat z pojazdu. Następnie wyciąga zawleczkę i rzuca go w kierunku żołnierzy, którzy wykonują ćwiczenia fizyczne. Gdy tylko to widzą, wszyscy żołnierze uciekają w panice, z wyjątkiem najsłabszego z nich. On natychmiast rzuca się na granat, aby ochronić innych przed obrażeniami. Jednak ten słaby żołnierz nie wie, że był to fałszywy granat. Oficer zrobił to tylko po to, aby przetestować odwagę żołnierzy. Zachwycony niezwykłą odwagą chudego żołnierza, wybiera go do specjalnego eksperymentu. Najpierw żołnierzowi wbija się kilka małych igieł, a pod nadzorem lekarza za pomocą maszyny powoli wstrzykiwane jest serum, co powoduje ogromny ból. Następnie rozpoczyna się kolejna faza. Żołnierz zostaje ustawiony pionowo wewnątrz dużej maszyny. Maszyna całkowicie zakrywa jego ciało, a z góry podłączona jest rura tlenowa, aby mógł swobodnie oddychać. Lekarz pyta, w porządku? Żołnierz odpowiada, tak. Po tym do wnętrza maszyny zostaje wprowadzona energia promieniowania beta, a jej poziom jest stopniowo zwiększany, aby sprawdzić jego wytrzymałość. Początkowo wszystko przebiega bez problemów, ale gdy poziom energii rośnie, żołnierz zaczyna odczuwać silny ból i głośno krzyczy. Przerażony lekarz każe wyłączyć maszynę. Jednak żołnierz krzyczy ze środka: nie, nie wyłączajcie maszyny, zniosę więcej bólu. Stopniowo energia jest zwiększana jeszcze bardziej, ale z powodu przeciążenia wszystkie maszyny zaczynają iskrzyć i nagle się wyłączają. Po chwili, gdy maszyna się otwiera, słaby i chudy żołnierz przemienia się w silnego, muskularnego młodego mężczyznę.